Naprawdę, ile tu jest energii.
Byłyśmy na różnych warsztatach, ale takich jeszcześmy nie były. Są ciekawe, interesujące. Na przykład ja sobie nie wyobrażałam sobie, że przez na przykład malowanie można powspominać takie różne sentymenty, po, porozmawiać między ludźmi, z koleżankami tutaj, nie?
Daje do utylizacji, więc można zrobić tak zwaną książkę z książki. Robimy pamiętnik w starej książce, wyszukujemy.
Wynajęli i se jeżdżą, i se korzystają.
Wśród uczestników warsztatów były śpiewaczki z zespołu Piekarskie Klachule. Koncert w ich wykonaniu podsumował artystyczne i historyczne odkrycia.
Wodzicko do Jaśka mojego. Powiedz mu młody wie, że cekum na niego.